Moi drodzy, witam. Najbliższe moje szkolenie Collegium Krav Maga w Łodzi, 18 stycznia 2020 roku. O, córka już się niecierpliwi na spotkanie. <laughs> Adres Moniuszki 4A, schronisko Ognisko YMCA w Łodzi. Tematyka, aspekty prawne w samoobronie, psychologia napastnika i ofiary. Dwa tematy pozornie dość odrębne, natomiast tak naprawdę użytkowo bardzo zbieżne. A w czym? Za chwilkę wyjaśnię aspekty prawne w samoobronie. A samoobrona przede wszystkim jest to problem prawny, ponieważ no, żyjemy w społeczeństwie, w państwie prawa, więc prawo dopuszcza nam ramy tego, co możemy zrobić, więc będzie nam określało, będzie nam wyznaczało, co zostanie określone później jako samoobrona w naszych działaniach. Czyli sprowadzając to <laughs> do tego, co nas interesuje, co możemy zrobić, a czego nie możemy zrobić, jeśli nie chcemy zbierać mydła pod prysznicami. Teraz jest w płynie, dłużej się zbiera. Także średnia atrakcja, przynajmniej moim zdaniem. Więc to nam będzie dyktowało nam postępowanie. Oczywiście nie ograniczymy się do suchego określenia ram prawnych, przytoczenia tutaj artykułu 25 Kodeksu Karnego, tylko jak to działa w praktyce, jak to się przekłada na nasze zachowania. Zrobimy sobie pod to kilka takich, powiedzmy, proponowanych zachowań techniczno-taktycznych, które będą ujmowały właśnie to, co nam wyznacza artykuł 25 Kodeksu Karnego, czyli obrona konieczna, tak? Dalej, psychologia napastnika i ofiary. Znowu widzę ten temat poruszany wielokrotnie, jest mówione, co myśli napastnik, co myśli ofiara. Problem z tym jest taki, nawet kilka jest problemów. Z tym, co myśli napastnik, w większości wypadków tego mówienia o tym, są to opinie przytaczane, znaczy są to przytaczane, czy też słowa przestępców, czy ich opinie, natomiast w sytuacji komfortowej rozmowy z psychologiem w jakiejś celi, izolatce, gdzie bardzo często przestępcy mówią to, co ta osoba prowadząca wywiad z nimi chce usłyszeć, tak? Więc to jest jeden z tym problem. Ta sucha psychologia nie obejmuje tego tematu, jak to jest w sytuacji, jak się przekłada psychologia napastnika, psychologia ofiary w sytuacji, kiedy jesteś po tej niewłaściwej stronie noża, czy też innego narzędzia. I co wtedy? Co wtedy? Także tutaj zajmiemy się oczywiście kilka suchych regułek. Natomiast tak jak w przypadku aspektów prawnych, praktyczne zastosowanie, czyli ta psychologia stosowana. Więc jak przede wszystkim, bo psychologia napastnika tak naprawdę jest mniej ważna, bo jaka by ona nie była, sprowadza się do naszego zagrożenia, tak? Nieważne z jakich pobudek, tak naprawdę. Natomiast oczywiście też jest ważna, bo te pobudki są różne, więc wchodząc w głębiej temat, pozwala nam to jeszcze lepiej reagować na tę sytuację, także to nie jest nieistotne, natomiast kluczowa jest Twoja psychologia, Twoja psychika. Wśród uczestników będziemy się zajmować oczywiście też indywidualnymi przypadkami. Oczywiście nie starczy, tutaj mamy przewidziane tylko 3 godziny na cały blok, więc nie starczy nam czasu oczywiście na wszystkich, więc kto pierwszy, ten lepszy. Natomiast jak Twój indywidualny charakter, temperament, tok myślenia będzie wpływał na Twoje reakcje, kiedy będziesz działał z automatu. O tym musisz wiedzieć, jak postąpisz, co zrobisz, bo to nam będzie dyktowało, jakie techniki trzeba będzie dobrać do samoobrony, bo w sytuacji zaskoczenia po prostu zrobisz to, co robisz na automacie i nieważne, co się uczyłeś, co szkoliłeś, jakie kombinacje, ile ich zrobiłeś, to, co zrobisz jako pierwsze, będzie podyktowane twoimi uwarunkowaniami psychofizycznymi, tak? Więc to jest klucz do tego. Oczywiście nad tym można pracować, to można zmieniać, czasami należy to zmieniać. Natomiast to nam podyktuje Twój startowy kontekst, czyli Twój początek kombinacji w sytuacji zagrożenia. Także dowiecie się, jak Wasz sposób myślenia będzie wpływał na reakcję Waszego organizmu, jak reakcje Waszego organizmu będą wpływały na Wasz sposób myślenia, jak nad tym pracować, jak to zmieniać, jeśli w ogóle zmiany są, jeśli zmiany w ogóle są potrzebne i też jakie kombinacje poznawać, bo nie wszystkie będą pasowały do waszego kodu psychofizjologicznego.
czy też psychosomatycznego, bo jeśli macie jakieś tam na przykład drobne skrzywienie kręgosłupa czy coś, już to będzie Wam dyktowało, że na automacie w sytuacji stresowej zrobicie chętniej jedne kombinacje, a nie inne, tak? Bo będzie Wam lepiej to leżało, tak? W cudzysłowie, lepiej leży. Więc tak, pokrótce, tym się zajmiemy. Tam oczywiście <laughs> tak naprawdę 3 godziny, ale też to będzie pokrótce, ale to będzie taka dobra pigułka, żeby wiedzieć od czego zacząć, od jakich zachowań i którego obszaru najbardziej Wam brakuje, żeby jego zacząć zgłębiać jako pierwszego. Także zapraszam do Collegium Krav Maga. Na jednym szkoleniu już tam gościłem jako uczestnik. Naprawdę fajna, naprawdę fajna robota. Zaczęliśmy współpracować też troszeczkę od drugiej strony. Widoki są dobre, bardzo interesujące, przede wszystkim z punktu widzenia podopiecznych. Także to jest klucz. Chłopakom naprawdę zależy. Że mi zależy, to oczywiście ci, co śledzą mój kanał, wiedzą, ci, co nie wiedzą, bardzo nam wszystkim zależy na waszym bezpieczeństwie. Także zapraszam, 18 styczeń, godzina 9. Moniuszki 4A, <laughs> Moniuszki 4A, YMCA Łódź, siedziba Collegium Krav Maga. Także kochani, aha, dla uczestników szkolenia przez tydzień po szkoleniu będzie czynny kod rabatowy, 20% zniżka na zakup suplementów w sklepie Makromas na www.makromas.pl. O co też będziecie mogli pytać, suplementy naprawdę się przydają, zwłaszcza te, które wpływają na naszą równowagę hormonalną, jakieś dodatki ziołowe, różeniec górski, ashwagandha poprawiają koncentrację, więc jesteśmy w stanie lepiej reagować w sytuacjach stresowych, jeśli zadbamy o swój organizm, przede wszystkim o swój układ nerwowy. Mięśnie tam są na drugim planie, ale o twój układ nerwowy. To tyle, kochani. Collegium Krav Maga, 18 stycznia. Zapraszam razem z ekipą, a teraz lecę córę ponosić troszeczkę. Także bądźcie bezpieczni. Zawsze rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.